Na moment bez maseczki. Jak Państwo doskonale wiecie, przeobrażenia, którym podlega transport publiczny we Wrocławiu, tym samym M P K jako właściciel tego tematu, to jest priorytet tej kadencji samorządu. I to, co zapowiedzieliśmy, konsekwentnie realizujemy. Dla krótkiego przypomnienia, albo krótkie przypomnienie tego, co już się wydarzyło. Od po-, od początku tej kadencji na ulicę Wrocławia wyjechało czterdzieści nowych niskopodłogowych tramwajów. Na ulicach Wrocławia od początku kadencji pojawiło się, liczę tutaj także firmy, z którymi kooperujemy, dwieście nowych autobusów spełniających te już najwyższe normy ekologiczne Euro sześć. To jeżeli chodzi o, o tabor, do niego za chwilę oczywiście jeszcze wrócimy w związku z tymi pięknymi okolicznościami. Ale oczywiście tabor musi mieć po czym jeździć, a z, z całą pewnością tak jest z tramwajami. Jak Państwo widzicie, bo to można po prostu zobaczyć w przestrzeni miasta. Umówiliśmy się, że będziemy remontować wrocławskie, wrocławskie torowiska. Na ten cel przeznaczamy rocznie osiemdziesiąt milionów złotych. Dzisiaj można zobaczyć, jak na skrzyżowaniu ulicy Świdnickiej z Piłsudskiego z jednej części skrzyżowania przeskoczyliśmy, mówiąc kolokwialnie, na drugą. Rozpoczęliśmy remont pętli przy ulicy Zawalnej, remont torowiska na ulicy Żmigrodzkiej, Bałtyckiej. Weszliśmy także z pracami na bardzo trudne skrzyżowanie, bo tam są do wymiany i rozjazdy, i, i kratownica na placu, na placu Dominikańskim. No i tak mógłbym jeszcze wiele przykładów i dowodów na to, że zmienia się także... Co się stało? O tak, dobrze. Że, że, że zmienia się ta infrastruktura tramwajowa we Wrocławiu przytaczać, a za chwilę, a za chwilę kolejne, tak, bo podpisujemy umowę na remont zielonego, co ważne, torowiska na ulicy, na ulicy Hallera, ale także będziemy rozstrzygać i podpisywać umowę na remont no całkiem długiego, bo ponad trzykilometrowego odcinka torowiska z centrum na Biskupin wraz z wymianą także, także trakcji. Tych zadań zatem widzicie Państwo Jest bardzo dużo. No, poza tym warto odnotować, że jesteśmy w terminach i wszystko przebiega dobrze, jeżeli chodzi o budowę naszych dwóch nowych linii tramwajowych, zarówno T A T na, na Nowy Dwór, przypomnę, ponad, ponad siedem kilometrów, dwa torowiska, dwa duże inżynieryjne obiekty, mosty, przęsła, o tym informowaliśmy ostatnio, przyjechały pod osłoną nocy do, do Wrocławia, także jest z czego robić, prace są, w, czy mieszczą się w tym zakładanym przez nas harmonogramie. Podobnie dobrze wygląda budowa drugiej trasy na, na, na Popowice. Tam już jak wyszliśmy z ziemi, gdzie, przypomnę, musieliśmy na wysokości głównego punktu zasilania przy ulicy Długiej Gnieźnieńskiej wymienić ponad pięćdziesiąt kilometrów kabli wysokiego napięcia. Tym samym to była największa energetyczna inwestycja w powojennym Wrocławiu. Kiedy już uporządkowaliśmy te wszystkie rzeczy w ziemi, dzisiaj już można zobaczyć, jak tam szybko prace postępują. Robimy to wszystko, bo tak jak powiedziałem na początku, transport publiczny, z którego mamy nadzieję wrocławianie będą jeszcze chętniej niż dotychczas korzystali, to jest dla nas absolutny, absolutny priorytet. Przy czym no, ten priorytet oczywiście kosztuje, tak? I ta cała właściwie paczka, jak sobie, jak, jak sobie nazwiemy, czy wycenimy poszczególny, poszczególne elementy tej, tej paczki, to ujawni nam się, można powiedzieć, kwota ponad miliarda, miliarda złotych. Tyle wydajemy, tyle wydajemy na te wszystkie inwestycje, które wieloaspektowo, jak Państwo widzicie, które mają sprawić, że transport publiczny we Wrocławiu będzie stanowił istotną alternatywę dla, dla, no, dla samochodów przynajmniej. Za to chciałbym wszystkim, którzy przyczynili się do tego, serdecznie podziękować, podziękować panu prezesowi Krzysztofowi, bo, bo to jego energia i energetyczność sprawiają, sprawiają, że te wszystkie rzeczy dzieją się w takim tempie, jak, jak sobie kiedyś wymarzyliśmy. Dziękuję panu, panu skarbnikowi za to, że to ma dwa kapelusze, jako skarbnik miasta, ale także jako, jako szef Rady Nadzorczej pilnuje, aby na te wszystkie zadania wystarczyło pieniędzy. I, i jeszcze chciałbym się nisko ukłonić moim trzem kochanym koleżankom, pani dyrektor Elżbiecie Urbanek, pani dyrektor Elwirze Nowak i pani dyrektor Paulinie Tyniec-Piszcz za to, co, co robią, co robią na co dzień, bo Bo pilnują, aby, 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 abyśmy my wszyscy tych tematów i tych wątków nie stracili. No i cieszę się, że dzisiaj będziemy mogli... Aha, jeszcze właśnie dwa komunikaty duszpasterskie, bo jeden jest taki, że jak Państwo wiecie, w zeszłym tygodniu otworzyliśmy oferty w takim długo wyczekiwanym przetargu na zakup dwudziestu jeden tramwajów z opcją dokupienia jeszcze dwudziestu pięciu kolejnych. To zamówienie, są dwie oferty, oferta bydgoska i, i poznańska. Mam nadzieję, w związku z tym jest z czego wybierać, zresztą obydwie solidne, dobre, dobre firmy, bo i Modertrans, i, i PESA z, z tych tramwajów we Wrocławiu już korzystamy. Mam nadzieję, że uda się ten przetarg rozstrzygnąć, co oznacza dla nas wydatek na poziomie znowu ponad dwustu milionów złotych. Te tramwaje, te tramwaje, te tramwaje między innymi obsłużą te nowe linie tramwajowe, które w tej chwili budujemy na Nowy Dwór i przez Popowice. No ale, no ale także wymieniamy albo modernizujemy ten, tam, ten tabor tramwajowy, który już dzisiaj jest obecny na torowiskach naszego miasta. Ja przypomnę, że my mamy te lekko ponad dwieście tramwajów, tak, jeżeli dobrze e, pamiętam. No a w tej chwili chcielibyśmy gruntownie zmodernizować siedemnaście Skód i dwadzieścia pięć takich właśnie wrasów. I dlatego Państwa tutaj <laughs> dzisiaj zaprosiliśmy, zaprosiliśmy, abyście no, mogli nam w tym ważnym dniu, bo to jest, bo to jest dla nas ważny dzień i ważne umowy towarzyszyć. Wartość tych dwóch kontraktów, jeżeli dobrze pamiętam, to jest ponad sto trzydzieści milionów złotych. A zatem raz jeszcze, to na co się umówiliśmy z wyborcami w kampanii wy-, wyborczej, realizujemy i mam nadzieję, że no, po ustąpieniu też tych wszystkich covidowskich historii, no, które też nam troszeczkę te plany popsuły, tak, bo, bo jak Państwo wiecie, wielu pasażerów M P K na ten czas jakby zrezygnowało z powodów oczywistych z usług naszego przewoźnika. To oznacza także dość duże straty, nie tylko zresztą we Wrocławiu, ale we wszystkich dużych, dużych miastach, dużych, ale średnich. Także właśnie straty spowodowane kowidem w transporcie publicznym są największe we Wrocławiu. To we Wrocławiu już dzisiaj mówimy o, o, o kwocie blisko stu milionów złotych. Także widzicie Państwo, ile, ile straciliśmy, a można by te pieniądze Czy te pieniądze mogłyby zasilić właśnie te przedsięwzięcia, o których przed chwilą e, powiedziałem. Ale nie poddajemy się, to jest dla nas absolutny priorytet. Także raz jeszcze dziękuję, że Państwo w ten piękny deszczowy dzień powyborczy przyjęliście, przyjęliście zaproszenie. I też chciałbym przy tej okazji podziękować za Państwa pośrednictwem wszystkim, wszystkim mieszkańcom, bo, bo naprawdę mamy bardzo przyzwoitą frekwencję we Wrocławiu, jakiej nigdy nie mieliśmy na poziomie siedemdziesięciu procent. No to, to czegoś takiego jeszcze, jeszcze Wrocław nie widział. Także mam nadzieję, że no i jest kolejne wyzwanie, żeby za dwa tygodnie ten rekord przebić, <laughs> przebić kolejnym rekordem. Także przy okazji podpisywania tych dwóch ważnych umów do tego wszystkiego mieszkańców zachęcam i, i zapraszam. Także bardzo dziękuję.